Mniej niż ustaliłem, to tak chyba zawsze tak jest. Ustaliłem dwadzieścia na przykład, a jest piętnaście, albo nawet dziesięć, ale na dziesięciu to tak nie za bardzo bym chciał. No dobra, ustawiłem sobie na dwadzieścia F P S i nie mam żadnych lagów. O B S nie przycina. I to jest dobra wiadomość, więc może, może ten test wyjdzie nam na dobre. Ten test robię dlatego, żeby spróbować, y, tutaj, żeby wiedzieć, jak ten, jak ustalić sobie to wszystko w przyszłości. Jak na razie widzę, że... Oj, spadłem. No widzę, że F P S-ów jest mało, ale to już... Ilość F P S-ów to już jest wina internetu. Ale może słyszeliście w filmiku zapowiadającym ten livestream, że od lutego będę miał nową umowę na neta, więc może znajdę sobie szybszą prędkość wysyłania. Może uda mi się tutaj do dwóch zwiększyć z tej jednego, to, y, wtedy byłoby fajnie. No i... No i byłoby git wtedy, tak? Widzę jeszcze F P S-y. No idą jak idą, tak? pięć, dziesięć, piętnaście to raczej nie dojdzie. Chyba że jakimś cudem. O, czekaj, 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 ja chcę, ja chcę tego buga zajść, ja chcę tego... O kurde! Nie, już się nie, już chyba nie udam tego buga. Nie, nie, tego buga już nie zrobię, glitcha w sensie. Nie, bo te, taki glitch jest, że jak zrobię homing attack do przodu, ale bez uderzenia ciężarówki. No już uderzenie ciężarówki nic się nie uda. Ale jak ten, to bym ją mógł zepchnąć nawet do tego, do miejsca, gdzie startowała. Naprawdę sorry za te lagi, bo ja tu mam podgląd na swój stream i widzę, jakie są lagi. A gdzie jest Big? Chyba już Biga minąłem. No, minąłem go na pewno. Albo... A, jest, jest! Widziałem, widziałem Biga. Nie wiem, czy widzieliście w tych dziesięciu F P S-ach. Akurat, no nie, urwała się ta scena z Bigiem, bo już, już tutaj sobie oglądam. Szkoda. No i... Ech. A, no tak. Miałem, miałem coś zrobić, jakieś zadanie, ale nie zrobiłem, więc mnie cofnęło. Ale już nieważne. No dobra, więc przy dwudziestu F P S-ach się udało. A ciekawe, jak byłoby przy dwudziestu pięciu, więc spotykamy się już w kolejnej, chyba dziesiątej części, już za